Ten hala nie leży. Nie będę jechał na halę, skoro mam wszystko dostawać w łeb, bo to nie ma sensu. My byliśmy na hali u ciebie raz w Siechnicy i pamiętasz, jak to się skończyło. 10 meczy, 1 punkt.
Wróć, wróć, wróć! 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 Gramy, gramy! Szeroko, szeroko, szeroko!
Dobra, to jak coś, to jak zauważy, to mu powiem. Dobra.
Tyłu! Tyłu!
Teraz został, no to teraz trzeba szeroko! Szeroko i strzał. Przyjęcie, strzał. Lufa.
Brawo Paweł! Brawo, brawo!
Będzie. Ma kartę oficjalną.
Trzech! 2-0. 2 minuty, 2-0.
Wtorek i wtorek.
Nie ukrywam, że kupił mnie ten bramkę.
Ten. Okej.
Brawo, zmiany! Zmiany! Już ten zawodnik z tego nie odezwał się, tak?
Nie odezwał się.
Nie wziął.
A ja zapomniałem się go spytać, ale się go spytam. Wtedy grali raz tam dopiero zapomniałem.
Ja nie ukrywam, że jak znam Dawida, to uważam, że mógł go kopnąć. Chociaż nie widziałem, a uważam, że to, co jest nagrane, nie do końca sprawę wyjaśnia. Więc...
Znaczy, to co jest nagrane, na pewno pokazuje i w końcu.
Dawaj, Paweł, Paweł, przejmij 16.
Super, super Andrzej. Tak jest. Tak jest, Marunia. Tak Andrzej, żyjemy.
Mhm.
Stój!
Brawo, brawo, super! Groźny! Politechnika wygra. Głupio stracili dwie bramki, ale widzisz, zebrali się szybko, już 3-2 prowadzą. Mają przewagę swoją. Ale powiem ci na początku, wiesz, a teraz już trochę się uspokoiło, ludzie zaczęli żyć swoim życiem, już jest spokojnie. Ale na początku, tak jak mówisz, dramat, wszyscy pretensje o wszystko.
Na siłę.
Takie wszystko fartowne strzelają. No ale wchodzi. Nie zastrzeżeń. Tam początki były takie trudne, bo Paweł jest o tyle specyficzny, że potrafi super setki wyciągać i nieraz sam sobie wrzuci bramkę.
No tak.
Nie? Ale teraz uważam, że ten sezon ostatni miał bardzo dobry. Wystrzegł się błędu. Nie szuka bramkarza. A poza tym na Pawła mogę liczyć, tak? Ja nie muszę dzwonić, on sobie sam sprawdzi terminarz, także ja jestem z Pawła zadowolony.
No zawsze jest, nie, dokładnie. Tak. No bo pamiętam, że był taki moment, że tam wejście tak do pieca, że ja już mówię, z Dawidem właśnie, nie ma,
Najwięcej to, znaczy ja mu tam też często zwracam uwagę, nie powiem, że nie, ale Dawid to już tak mu dopierdalał, że masakra.
na razie, no wiesz, śmieszne, bo...
Z Mirą żeście jaki ten skład, kurwa, mówię skład. Terminarz ustalali.
A co?
Praktycznie miesiąc mamy przerwy, nie? O pierwszy mecz mieliśmy Politechnika, to ja wiem.
Dobra, ej, powrót!
Dlatego zawsze mi się kojarzy, że pierwsza liga albo tego, nie, gdzieś tam niżej, nie?
Spokój, spokój! Cofnij się! Co masz z sędzią? Mówiłem, że z sędzią nie pogadam, tak? Sędzia jaki jest, taki jest.
Stamtąd.
Aha,
Dwóch na dwóch, ej, Paweł! Dobra, spokój!
Żadnych ręczników, bo już dzwoniłem wcześniej niż Warszawa. Warszawa będzie dziś koło 12 w nocy. No właśnie mówię, my bierzemy takie
Dopiero kurwa jeden mecz gramy, nie?
Brawo, brawo, brawo!
Dopiero jeden mecz mamy. A najlepsze jest to, że...
Ej, gracie jeszcze 2 minuty na pełnym Brawo! Zmiany!
Lepiej czasami wchodzić zawodnikowi kurwa przeciwnej, to przynajmniej będzie kurwa widział ten, co jest od
Krzysiek, tam za waszą bramką piłka poszła.
Co?
Piłka poszła za waszą bramką, druga.
Ja ci powiem tak szczerze, nigdy piłka, tylko nigdy bramkarz, uderzenie tylko zawsze bramkarz.
Brawo, Bartek! Brawo, jak to mówił Szpakowski na wywiad.
A zawsze.
Brawo, Domin! Brawo, brawo dla Pawła!
Aż dziwne.
Brawo, brawo!